Z niektórymi dawno się nie widziałam. Bardzo dziękuję Marcinowi za zaproszenie. Tak sobie siedzę i tak e, na pewno, mam nadzieję, że was trochę zaskoczył temat. Zaskoczył was? E, bo tak sobie myślę, wiecie, że kiedy zakładałyśmy tą grupę Superbelfrzy Mini, która jakby jest początkiem tejże imprezy, to ja jeszcze pracowałam w szkole i ja jestem, byłam nauczanką, czyli jestem już nieczynną nauczanką, logopedką, terapeutką dysleksji. Założyłam, odeszłam ze szkoły po dwudziestu latach, założyłam swoją poradnię psychologiczno-pedagogiczną o wdzięcznej nazwie Logofigle. No i to jest taka moja właśnie droga zawodowa. Zobaczcie, ile się w tym czasie zadziało, nie? A inspiracje nadal, nadal sympatyczne i nadal te same osoby się spotykają. Mówię wam to trochę po to, żeby połączyć, jak to można wszystko połączyć, a przypomniało mi się też, jak kiedyś Jacek, nasz Ścibor, powiedział, że nauczanka z każdego śmiecia zrobi pomoc dydaktyczną, prawda? Ja uważam, że to jest hasło przewodnie inspiracji również. No i jak w zeszłym roku skończyłam hipnoterapię, bo wyszło mi, że pracując z dziećmi z wadami wymowy, z dziećmi z dysleksją i z tymi wszystkimi problemami, to czasami to już tylko potrzeba naprawdę czegoś mocniejszego na nie. No to pomyślałam, że ta hipnoza również powinna mi się przydać w logopedii i w tym, co robię. Czy ktoś was próbował łączyć kiedyś hipnozę z tym, co robi, z pracą w szkole, z pracą na terapiach? Udało się komuś jeszcze? No to ja wam podpowiem. No to dzisiaj spróbujemy, co możemy zrobić, nie? Powiem wam, co mnie się udało, jak ja to połączyłam. Ale zaczniemy od tego, że jednak logopedia. Ja jestem logopedką, Monika też mówiła, że nie wiadomo na jak długo. Jak dużo mamy tutaj logopedek? Mamy tutaj jakieś logopedki? Trochę mamy, no ale macie na pewno dzieci z wadami wymowy. I chciałam wam powiedzieć, że przede wszystkim, gdyby nie mowa, to nigdy byśmy się tu nie spotkali, prawda? No nie byłoby takiej możliwości, nie? Dzięki temu, że się porozumiewamy, że rozmawiamy i jednak to samo pisanie na, na forach, tak jak w naszych grupach, tak Superbelfrzy, Superbelfrzy Mini, było to zdecydowanie niewystarczające dla nich i dla nas i my sobie nie potrafimy wyobrazić tak, naszego, naszej współpracy bez spotykania się tutaj. Tak? Więc ta mowa jest bardzo, bardzo ważna. I dlatego mam do was ogromną prośbę, bo na pewno wiecie już, bo moje koleżanki logopedki zorganizowały ogromną akcję Wiecie, że wchodzi w tej chwili ustawa. Pozwoliłam sobie przed chwilą dodać ten plakat z prośbą, żebyście podpisali petycję, bo chciałabym jeszcze w tym tygodniu również dalej być logopedką. To jest ustawa, która generalnie bardzo wiele logopedek pozbawi pracy, pozbawi naszych uczniów i wasze dzieci terapii. Naprawdę jest po prostu pod, podpięcie pod zawody medyczne i te przepisy, które są, niestety są bardzo, bardzo szkodliwe, więc jeżeli ktoś się jeszcze nie podpisał pod tą ustawą, a nie wyobrażam sobie, żeby środowisko nauczycielskie nie wspierało tego, bo to jakby najbardziej nas wszystkich dotknie, to mam taką ogromną prośbę, że możecie sobie tutaj zeskanować Q R kod i <laughs> podpisać, bo, bo to jest prawda, wszyscy jesteśmy logopedami. Wy uczycie dzieci, wy czasami od, tak od was, bez was y, praca logopedyczna się też nie udaje, a to jest bardzo ważna sprawa na teraz. Tylko brakuje osiem tysięcy ludzi do stu tysięcy. No to proszę was, roześlijcie rodzinie, znajomym albo za, zalogujcie się z kilku kont. Trzeba pod, pod, jakby potwierdzić na swoim mailu to, że się podpisaliście i wspieracie to. O tyle was o to proszę, że wiadomo, że pewne ustawy weszły, pomimo tego, że wydawało się, że to jest niemożliwe, to doświadczamy skutków, nie? Dobra. Jeżeli mamy zeskanowane, to jedziemy co z tą hipnozą. Nie da się? Słuchajcie, ale ta petycja... Da się? To da się, czy się nie da? Da się, słuchajcie, wszystkie logopedki w tej chwili, jeżeli ma, jest jakiekolwiek konto logopedek, to wszystkie mają tą petycję u siebie, bo naprawdę pod tym względem bardzo jesteśmy no, zjednoczone w tym, że, że to nie może po prostu przejść. Dobra, no to jedziemy dalej, słuchajcie. Dykcja to oszustka. Zgodzicie się ze mną? Bo będziemy dzisiaj mówić o tym, jak tą dyk- dykcję, a podświadomość. Słuchajcie, dykcja to oszustka przede wszystkim. Ja to mówię każdemu dziecku, które do mnie przychodzi, każdej osobie, która siada u mnie w gabinecie. Bo przede wszystkim, słuchajcie, no jeżeli ktoś pięknie się wypowiada, to jest bardziej wiarygodny. Bez względu na to, co mówi. Jak mówi ładnie, mówi w sposób wyraźny, dokładny, to mu wierzymy. Dykcja, moi kochani, zapewnia nam powodzenie w życiu. Po prostu. Tak jest. I trzeba to wiedzieć, tak? Trzeba to wiedzieć. Mówię o tym dzieciom, bo one przed nimi zawsze jest bardzo ciężka praca. Dykcja bardzo często warunkuje naszą karierę zawodową. Bardzo trudno jest przyjąć do różnych zawodów osobę, która mówi niewyraźnie, czyli nie potrafi się zwyczajnie komunikować z innymi ludźmi. I mm, dykcja przede wszystkim ułatwia nam funkcjonowanie w grupach, przynależność w grupach, uznanie w grupach. I to jest coś, co jest Bardzo trudne dla dzieci, które mają wady wymowy, bo dziecko, które jest wycofane, nie odnajdzie się w grupie pierwszej nawet, tak? Czyli małe dziecko, które się nie komunikuje, które ma wadę wymowy, ono zwyczajnie nie zostanie przyjęte w pierwszej grupie, do której chce wejść, czyli chociażby na placu zabaw. Jeżeli nie wejdzie również do drugiej grupy, to do trzeciej grupy ono już nie będzie nawet startowało. Tak? Bo ono po prostu się w grupie nie odnajdzie. No i teraz sobie wyobraźcie, jak bardzo na starcie dziecko, które mówi niewyraźnie, ma podkopaną wiarę w siebie i jak bardzo ma podcięte skrzydła. To jest pierwsza w ogóle rzecz, którą trzeba wiedzieć o dziecku z wadą wymowy. Tak? Pomimo tego, że bardzo często jest bardzo wartościowym człowiekiem i ma bardzo dużo do przekazania swojego wewnętrznego świata. Więc mówię, dykcja to oszustka. I teraz, słuchajcie, zagrajmy sobie troszkę w taką grę. Podstawmy sobie w miejsce dykcji dowolne słowo związane z mówieniem. Tak? O R M, tak? Wy jesteście nauczankami, ale na pewno doskonale wiecie, opóźniony rozwój mowy, czyli dziecko, które ma dwa trzy lata, nie komunikuje się i y, nie może wyrazić tego, co mówi. Tak? Owszem, y, no mama, tata wiedzą, co ono chce przekazać, natomiast napięcie, jakie rośnie w rodzinie, mamy bardzo dużo w naszej poradni dwu-trzylatków. Uwierzcie mi, że napięcie, które rośnie w rodzinie, w mamie, w tacie, bo oni wiedzą doskonale, bo to tak wiecie, idzie pokoleniami, oni też mają rodziców i ci rodzice już im dobrze dawno powiedzieli, że oni są złymi rodzicami, dlatego to ich dziecko nie mówi, nie? Więc oni do nas przychodzą już też wszyscy tacy, tak? Poza tym y, oni sobie przeczytali w internecie, <clears throat> co tam się może zadziać i to na pewno jest autyzm, jak nie mówi. E, jak ja odbieram telefony czasami od różnych rodziców, to ja zawsze mówię tak, internet kłamie, tak? To jest pierwsze zdanie, tak? Bo oni jak się naczytają, to jest po prostu tak wysoki poziom lęku, a wyobraźcie sobie małe dziecko, jak się jest takim małym dwulatkiem, moja mama się o mnie boi, to słuchajcie, ten świat się cały wali, tak? Wyobraźcie sobie, jakie to są w ogóle emocje. Inna sprawa, tak? Jąkam się, nie mogę powiedzieć tego, nie mogę dokończyć mojej wypowiedzi. Co robi moje otoczenie? No oczywiście albo się śmieje, albo traci cierpliwość i mnie nie słucha zwyczajnie, tak? Więc znowuż jestem zupełnie niewysłuchany. No mogę podejmować te próby, tak? Jeszcze spróbuję do tej grupy, do tej grupy, to powiem, ale zanim nabiorę powietrza, zanim to wszystko powiem, koniec, po prostu jestem niewysłuchany. Nikt nie chce słuchać tego, co mam do powiedzenia światu o, o, o mnie, o sobie.
Seplenienie to jest słowo, którego używają właściwie wszystkie moje dzieci, nawet czy bez względu na wadę wymowy. To jest tak, bo seplenie, nie? Bo seplenie. No to seplenienie to jest albo ktoś w ogóle nie rozumie, tak? Zależy jak głębokie to jest seplenienie i ilu głosek. Najczęściej na przykład dwunastu, tak? Więc ta mowa jest w ogóle niezrozumiała. No to co robi otoczenie? Albo się ze mnie śmieją, jak seplenie, tak? Albo nie chcą mnie słuchać, albo mnie przedrzeźniają. Wczoraj takie dziecko zapytałam, ośmiolatek przyszedł pierwszy raz do mnie i go tak zapytałam, dlaczego, bo ja pytam dzieci, tak? Dlaczego w ogóle człowiekowi potrzebna jest piękna wymowa? A on powiedział, wiecie co? Żeby inni ludzie człowieka nie znieważali. Nie? Ośmiolatek, który właściwie ma tam tylko tak do, do szlifowania głoski, one są wyraźne, tak? Żeby inni ludzie człowieka nie znieważali, nie? I oczywiście możemy powiedzieć, ale znieważają cię? Zaraz nie, nie, no mnie nie, tak? No ale hello, no kto mówi o innych ludziach, nie? Jak ma osiem lat. Erka, słuchajcie, zwyczajna erka, której po prostu bardzo wiele osób nie wymawia, tak? Zobaczcie, z ilu osób śmiejemy się, tak? Czy śmieją się ludzie, ile jest dowcipów tylko z tego powodu, że ktoś nieprawidłowo dmucha na język i nie mówi ry. Tak? I okazuje się, że on jest w ogóle beznadziejnym człowiekiem. Bo tylko, bo w ogóle co on potrafi? No w ogóle gdzie? No jak? Tak? Zobaczcie, jakie to są, jak, jak bardzo wtedy leci poczucie wartości, poczucie bezpieczeństwa, przynależności do grupy, w ogóle chęć do zdobywania <laughs> innych w ogóle świata, tak? No i afazja to macie na pewno afatyczne dzieci w klasie, to wiadomo, to są dzieci, które, którym jest w ogóle bardzo trudno coś wypowiedzieć, one przeplatają polski z angielskim, <laughs> tak, żeby im było łatwiej, a i tak mają bardzo wąskie zazwyczaj grono przyjaciół, znajomych, które w ogóle chcą ich słuchać. No dobrze, to co możemy w ogóle z tym dalej zrobić, jak pracować, bo oczywiście wiadomo, że w logopedii jest mnóstwo algorytmów, mnóstwo, tak? To jest już opracowane, tak? Tego się uczymy na studiach logopedycznych, wiadomo, jakie to są metody postępowania. No i one, one są najczęściej, proszę Państwa, przede wszystkim długofalowe, bo trzeba bardzo dokładnie przejść drogę i są zwyczajnie żmudne. I teraz jest taka kwestia, czy dziecko, które tak na różnym etapie poziomu, tak, od maluchów po, po dzieci szkolne, po nastolatki, czy one mają na to czas, siłę i wytrwałość, aby wszystkie te algorytmy, które algorytm logopedyczny, no to jest od razu często, słuchajcie, są lata pracy, to klient logopedyczny to jest często dwa trzy lata osoba, która chodzi na logopedię. No więc może coś się da z tym zrobić. Ja sobie pomyślałam, O tej hipnozie, tylko chciałam wam powiedzieć i od razu pewnie was rozczaruję, tak, że ja myślę, że ja was w ogóle rozczaruję tutaj <laughs> tą hipnozą, na którą czekaliście, że hipnoza w logopedii nigdy nie jest zamiast, więc to nie jest niestety taka czarodziejska różdżka, że coś wprowadzimy zamiast, ale ona bardzo wspiera tradycyjne metody, często je bardzo ułatwia i czyni je skuteczniejszymi i zwyczajnie trwalszymi. Tak? I to bym chciała, żeby to nam <laughs> tutaj wybrzmiało, że się tak nie da kogoś zaczarować i już wychodzi z sesji i w ogóle super wszystko umie. Natomiast jest to bardzo pomocna metoda i powiedziałabym, że jest kluczowa w ogóle. Jak się okazało, jak sobie to przetestowałam. No to czym ta hipnoza w ogóle, moi drodzy, jest? Ktoś z was kiedyś brał udział w jakiejś sesji hipnotycznej, hipnoterapeutycznej? No pewnie się i tak tutaj niekoniecznie wszyscy mieliby ochotę przyznawać, choć w tej chwili jest to bardzo popularna metoda, bo jest wykorzystywana w bardzo wielu problemach, głównie do usuwania lęków, blokad. Chciałam wam powiedzieć, że w hipnozie tak naprawdę najbardziej czarodziejska to jest jej nazwa, bo stan hipnozy to jest tak naprawdę stan takiego głębokiego skupienia i niekoniecznie musimy mieć zamknięte oczy i niekoniecznie musimy się odcinać od rzeczywistości, bo hipnoza zwiększa naszą świadomość, samoświadomość i kontakt z sobą samym nasz, pozwala nam kontrolować swoje ciało i pozwala nam kontrolować swoje emocje. To, co jest, myślę sobie, najbardziej potrzebne w terapii i w pracy takiej terapeutycznej, i w pracy z uczeniem dzieci, które często właśnie brakuje im skupienia uwagi, bo no tak, bo to jest z różnych przyczyn, na przykład lękowych, albo właśnie z braku poczucia bezpieczeństwa, tak, czy, czy te podcięte skrzydła i tak dalej, te lęki, to jest to, że dzieci potrafią się skupić na samych sobie. Prawda? To chyba każdy z was tego doświadcza, że bardzo często te nasze dzieci, to jest taki problem naszych czasów, tak? Brak koncentracji uwagi. W hipnoterapii faktycznie człowiek, każdy, jest skupiony na samym sobie. No i słuchajcie, stan, stan taki hipnotyczny to znacie każdy, każdy z was zna, bo każdy z nas jest w takim transie kilka razy dziennie, jak nie kilkanaście razy dziennie. Czyli to jest taki stan odcięcia się od bodźców zewnętrznych, skupienia się na jednej czynności. No czyli jedziecie samochodem i jesteście w transie, prawda? Bo musicie się skupić na drodze, a nie na wszystkim dookoła, tak? Jeżeli czytacie bardzo ciekawą książkę, oglądacie bardzo ciekawy film, to w tym momencie jesteście w takim transie, tak? Ktokolwiek praktykuje jogę, medytację, to dokładnie zna ten stan. I to jest, słuchajcie, taki stan, Kiedy jesteśmy bardziej podatni na sugestie, zaraz sobie tu przejdziemy dalej, jesteśmy bardziej podatni na sugestie, jesteśmy bardziej podatni na autosugestie i możemy sobie różne rzeczy wyciągnąć z podświadomości. Podświadomość to jest taka latarka, tak? Że w tym momencie po prostu kiedy się przyglądamy jednej emocji, to odcinamy się od całej reszty i możemy inaczej zobaczyć pewne sprawy. No słuchajcie, myślę, że to, co powiedziałam wam na początku, to widzicie tak, że w logopedii najważniejsze to naprawdę nie jest to seplenienie, nie jest ta erka, tak, czy tam po prostu wyszlifowanie, nie wiem, pięknych samogłosek, tylko najważniejsza jest komunikacja. Najważniejsza, tak? Czyli to, na ile ja się umiem komunikować z innymi ludźmi. I osoby, które potrafią się komunikować skutecznie, one naprawdę mają w życiu po prostu o wiele, o wiele łatwiej. I osoby, które mają problemy z komunikacją, mają problem dosłownie ze wszystkim. Naprawdę. Stąd jakby zasadnicze pytanie, tak, na ile, w jaki sposób dziecko się komunikuje, na ile komunikuje się z samym sobą, ze swoimi rodzicami, ze swoim otoczeniem. Jeżeli, no ja mam akurat tę komfortową sytuację, że mam w gabinecie dzieci z rodzicami albo z dziadkami, różnie to bywa, ale nie ma takiej możliwości, słuchajcie, że dziecko ma problemy z wymową, czyli problemy komunikacyjne, żeby te problemy komunikacyjne nie występowały. Więc tej komunikacji często trzeba nauczyć tak naprawdę całą <laughs> rodzinę. Tak? Komunikacja to jest często też zaakceptowanie własnego dziecka, takiego trochę niedoskonałego, tak? I powiem wam szczerze, że my bardzo często to robimy, bo rodzic przychodzi zestresowany bardzo, tak, najchętniej to by mi tak wrzucili to dziecko do gabinetu, pani naprawi i odda, tak? Natomiast kiedy zaczynamy pracować nad komunikacją w rodzinie, to się okazuje, że się wszystko polepsza. Wszystko się polepsza, kiedy zaczynamy pracować z emocjami. No to słuchajcie, lecimy dalej. Jak możemy wykorzystać tą hipnozę w logopedii? No to tak jak sobie powiedzieliśmy, do poprawy mowy, ale do poprawy mowy bardzo często wystarczy kontakt z emocjami własnymi, czyli takie pytanie w ogóle, jak ty się z tym czujesz i jak ty chcesz się czuć. To jest moje w ogóle podstawowe pytanie. Tak? Jak, jak, jak mam dziecko przy stole, ja pracuję zazwyczaj z pięciolatkami wzwyż, to ja już mogę zadać takie pytanie, tak? Dlaczego w ogóle chcesz pracować nad wymową? To jest w ogóle podstawowe pytanie, którego bardzo często nie wiem, dlaczego ludzie sobie nie zadają. A mnie to pytanie też przyszło do głowy dopiero jakieś, nie wiem, ze dwa czy trzy lata temu, że skoro te dzieci mają do zrobienia taki kawał roboty, bo to jest bardzo ciężka praca i każdy, kto miał, a na pewno tutaj parę osób ze swoim dzieckiem u logopedy pracowało, to wiecie, że to są codzienne żmudne ćwiczenia, no to właściwie dlaczego ty to dziecko robisz? Bo to jest bardzo ciężka praca.
Tak? I to jest takie bardzo ciekawe pytanie, dlaczego ty nad tym pracujesz, dlaczego robisz te ćwiczenia oddechowe, tak, e, artykulacyjne, powtarzasz po prostu, nie wiem, piętnaście minut dziennie różne wprawki, wierszyki i tak dalej. Dlaczego? Po co? Co ma ci to dać? Tak? I zobaczcie, że w tym momencie, jak się tak zastanowicie, to już jesteście w transie. <laughs> Tak? Czyli właściwie zaczynamy mieć kontakt ze swoimi emocjami, tak? Czego nie mam, czego mi brakuje, gdzie mam deficyt, gdzie mam problem. I teraz wyjście w to, co ma ci to dać, bardzo często, czy i wyobrażenie sobie to, jeżeli już to będziesz miał, to jak to będzie wyglądać, powoduje to, że naprawdę spada stres, spadają blokady, spadają lęki, tak? Oczywiście w procesie, to, yy, to okazuje się, że się buzia otwiera i chce się dziecku z kimś rozmawiać. I teraz słuchajcie, przede wszystkim hipnoza. Sama hipnoza nie działa w ogóle, tak? To jest stan relaksacji. Hipnoza działa dopiero wtedy, kiedy w takim stanie przeprowadzimy odpowiednie procesy. Ona wtedy działa i jest bardzo skuteczna, trwała i naprawdę, i nawet bardzo przyjemna dla każdego, tak? No właśnie, więc jeżeli już jesteśmy w stanie sobie za pomocą oddechu rozluźnić dziecko, ja pracuję z dziećmi, dzieci są generalnie zawsze w transie, do pewnego momentu dzieci są zawsze w stanie alfa i każdy z was to wie, że kiedy mówi do dziecka na przykład zajętego czymś, to ono nas zwyczajnie nie słyszy. Nie dlatego, że nas nie chce słyszeć. Ono po prostu jest w takim mini transie. I teraz to, co my do niego mówimy, to są sugestie, na które ono jest w tym stanie bardzo podatne i, i możemy generalnie sobie wszystko w tym momencie dziecku bardzo pozytywne rzeczy pozmieniać zwyczajnie, tak zreinterpretować. No i teraz zobaczcie, ja nie pracuję, ja dzieci w ogóle absolutnie, żeby nie było, tak? Moje dzieci przychodzą do mnie na zajęcia, ja w ogóle nawet z nimi nie rozmawiam o hipnozie. One wiedzą, że ja stosuję hipnozę i czasami same proszą o to, bo mają jakieś lęki, żeby im pomóc, ale ja nie wprowadzam dzieci w żaden trans, w żadne indukcje. Pewne rzeczy w hipnozie są na tyle, w tej chwili jest tyle technik i tyle metod, że żeby pracować technik- technikami hipnoterapeutycznymi, wcale nie trzeba wprowadzać nikogo w taki głęboki stan relaksu. Wystarczy po prostu obejść tak zwany czynnik krytyczny. Zaraz wam powiem, co jest też czynnikami leczącymi w hipnozie. <clears throat> No bo wam zaraz powiem. Wiecie, czynnikiem leczącym w hipnozie to jest regulacja emocji. I jeżeli wyregulujemy emocje, to się poprawia od razu jakość życia i nasza komunikacja z naszym pacjentem, nie? Dzieckiem, klientem, <laughs> zależy, tak, kto, kto kogo tam ma w tym gabinecie, tak? I zobaczcie, relaksacja mięśni twarzy to jest w ogóle podstawa, tak? Bo nie możemy, nie przepracowując lęków, blokad, czy tego, co to dziecko myśli sobie, tak? Co to moje dziecko wczoraj Ktoś, kto sepleni, może być znieważany, tak? Ono ma to w głowie, to nie jest tak, że to samo znika, tak? Jeżeli my, jeżeli pozwolimy dziecku na opowiedzenie tych swoich emocji, to bardzo często one już są, one już, one tak są przepracowane. To dziecko jest już w innym momencie, że możemy, że ktoś usłyszał to, co ja czuję, kogoś to w ogóle zainteresowało, a nie ćwicz, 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 tak? Tak? Rozumiecie? Jest to w ogóle podstawa taka, tak? I zobaczcie, stres z mówieniem natychmiast się zmniejsza, jeżeli mogę komuś o tym opowiedzieć. Bardzo fajnie, słuchajcie, w ogóle w e, hipnoterapii e, o dzieci, zresztą dorośli też, tak, ale dzieci, tutaj jesteśmy głównie tym zainteresowani, opowiadają, potrafią opowiedzieć, zwizualizować swoje emocje. E, pamiętam taką dziewczynkę, trochę wam tutaj takich kejsików dam, bo to jakby ładnie obrazuje, która się, no chłopaki mi tu pokazują, która mówiła o tym, że ona się w ogóle bardzo boi, boli ją bardzo brzuch i nogi. I tak naprawdę dopóki nie wyrzuciłyśmy tego lęku z brzuchu, z brzucha i z nóg, to nie ma w ogóle mowy, że ona zacznie ćwiczyć logicznie. Kolejna rzecz, słuchajcie, w, hip, w hipnozie, w logopedii, tak jak powiedziałam, pracujemy z podświadomością, tak? Czyli sobie dokładnie tą latareczką oświetlamy to, co jest w nas, tak? Co możemy sobie, pracujemy z emocjami i omijamy logiczne myślenie. Tym samym możemy ominąć wszystkie blokady i traumy i to wszystko powyrzucać. I dopiero wtedy przejść do pracy, która staje się naprawdę bardzo łatwa i przyjemna. No to słuchajcie, co jeszcze, jakie techniki hipnotyczne możemy wprowadzić w treningu dykcji? No przede wszystkim to Was bardzo zachęcam do mówienia do dzieci pozytywnymi sugestiami. Dzieci bardzo często do pewnego roku życia, to już teraz są nawet na to badania, nie rozumieją słowa nie, więc jeżeli mówimy nie krzycz, nie biegaj, to one naprawdę słyszą krzycz, nie biegaj. I to taki przykład spod mojego okna chyba z czwartku, jak tata powiedział takiego Filipka, tak pobiegaj sobie, tylko nie po ulicy. A Filipek tak słyszy tak, pobiegać po ulicy? On naprawdę nie usłyszał słowa nie. I teraz zobaczcie, jak się mówi do dzieci, jeżeli mówicie do dzieci pozytywnymi sugestiami, macie naprawdę w ogóle o wiele większe y, prawdopodobieństwo, że one się właśnie do tego zastosują. Zróbcie to i powiedzcie mi, <laughs> jak wam to wyszło. U mnie działa. Druga rzecz to są wizualizacje, czyli jeżeli chcemy cokolwiek osiągnąć, musimy to sobie najpierw wyobrazić. W logopedii, u mnie czy w terapii dysleksji bardzo często jest tak, że kiedy pytam, to jak to będzie, jak ci się uda, to jest w ogóle, to się nie uda.
To jest bardzo częste. E, I ja mówię tak, no a jakby się udało? Ja mam czarodziejską różdżkę, przyrzekam wam, z Tigera. Ja mówię, ja mam taką czarodziejską różdżkę, zobacz, wyobraź sobie, użyję tej różdżki i wyobraź sobie, jak to będzie, jak ty będziesz mówił ładnie, jak uda ci się czytać płynnie, jaka będzie pierwsza rzecz, jaką zrobisz, jak ci się to uda, druga rzecz, trzecia rzecz. Słuchajcie, oni przychodzą za tydzień, udało się. Tylko dlatego, że sobie zaczęli wyobrażać, ale ten blok, jak się obserwuje dziecko od momentu, kiedy to jest niemożliwe, przychodzi do mnie na zajęcia, <laughs> tak, w celu, żeby sobie... Jest, nie, to jest niemożliwe, to się nie uda. Wystarczy sobie wyobrazić, że się uda i nagle się okazuje, że w ogóle nasza terapia idzie w zupełnie innym kierunku. E, relaksacja oddechu jest taka naturalna, tak, no bo dzieci, które są w stanie lęku, one naprawdę nie oddychają, więc jakby bez tego nie jesteśmy, tak, a ktoś, kto nie oddycha, to trudno, żeby pięknie mówił. E, o regulacji emocji, no to właśnie mówiliśmy, żeby mieć w ogóle kontakt ze swoimi emocjami i ze swoim ciałem, bo człowiek, który jest w stresie, w lęku, tak, a odrzucenie przez grupę jest ogromnym stresem lęku, to jest często w ogóle zatrzymanie oddechu i brak kontaktu w ogóle ze swoim ciałem. To jest odcinanie się od ciała i dopiero kiedy sobie wyobrażamy, gdzie to czujesz w ciele, jaki to ma kolor, jaki to ma kształt, tak, i uwalnianie tego, powoduje to, że w ogóle jesteśmy w innym miejscu. No i poprawa kontroli ciała. Chyba dałam radę. Chciałam powiedzieć, że hipnoza nie jest panaceum na wszystkie możliwe dolegliwości świata. Jest jedną z metod, tak jak każda i to ja znam tyle, przez tyle lat pracy wiem, że nie ma żadnego panaceum. Głównym ograniczeniem, myślę, są umiejętności terapeuty, no bo trzeba jednak to poznać. Ja miałam przyjemność, że skończyłam naprawdę fantastyczną szkołę roczną <laughs> hipnoterapii z egzaminami, mam certyfikaty, trochę mnie to nawet bawi, także jestem certyfikowaną hipnoterapeutką. I to są umiejętności, które dalej jeszcze też trzeba pewnie ćwiczyć, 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 jak wszystko w życiu i dopiero w doświadczeniu wychodzi, co możemy, jak zastosować. Podatność hipnotyczna jest też różna, zwłaszcza u dorosłych, w różnym wieku i w różnych sytuacjach i ona się zmienia, bo to nie jest tak, że jeden człowiek nie ma dzisiaj, to on już nigdy nie ma tej podatności. On może dzisiaj nie mieć podatności, mieć jutro, pojutrze, w zależności od sytuacji. I takim też ograniczeniem, czy ograniczeniem, no myślę etyką w ogóle, jak w każdej pracy terapeutycznej, jest respektowanie granic pacjenta. Tak? Nie każdy musi mieć na to ochotę i nam na to pozwolić. Więc bardzo ważne jest to, żeby każda metoda, którą stosujemy, była zgodna z wartościami osoby, która przed nami siedzi. Nawet, oczywiście, <laughs> a może nawet bardziej, jeśli ta osoba ma cztery, pięć, sześć, siedem lat i nawet nie umie nam o tym powiedzieć. Tak? Trzeba być bardzo takim czułym. Wyrobiłam się w czasie? Prawie. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę.